Podupaje.
Co ja zrobiłem?
To byłeś ty? Widziałem to!
Co jest? Nie!
Patrz, przelecisz!
Ej, <laughs> przeleciałem na drugą stronę. Fundacja Równych Szans czy coś.
Fundacja Równych Szans.
Ja nie wiem, czy taka nie istnieje naprawdę. Coś mi się wydaje, że taka istnieje naprawdę.
Fundacja zepsutych zderzaków.
<laughs> Złomowanych aut.
To to jest fundacja taka.
Tak, Mercedes z wartości, nie wiem, milion dwieście schodzi na wartość sto dwieście. tysiąc dwieście.
No, sto dwieście, jak sto...
sto dwieście.
Jeb, jak wypierdolił ten pegani.
Ty jesteś tam z przodu, czy on?
Ja. On będzie za tobą.
No spoko, dobra. O nie! No jebany bot!
Kurwa, który we mnie przypierdolił?
Ja! Przeniknąłem bota sobie. Wyobraź sobie, że przeniknąłem przez bota i uderzyłem w ciebie. Ty, a ten gościu chyba nie jedzie, on <laughs> poszedł ze dwóch. <laughs> I dobrze.
Dobre. Zdublujemy go.
No.
Dublowanie jest słodkie. Kurwa, ja już nie mam... Ja już nie mam koła.
Ale fajnie obróciłem typa. O, ktoś maskę zgubił. A mi samochód skręca.
To też.
Ej, czemu nie mogę uderzyć tego smańca?
Ja nie mam koła, chłopie. Bo ja na feldze jadę, dlatego.
Ja nie wiem, na czym ja jadę, ale jakoś auto mi się dziwnie przechyla w bok.
Je, jestem który, kurwa, drugi? Trzeci.
O, niszczy swój samochód.
<gasps> To było chams...
Nie!
Nie! Wszyscy w trójkę rozjebali samochody!
Ale on ma w ogóle jakiś ping biały.
O kurwa!
Ja też mam lagi. O, najwięcej punktów.
Ja osiem dostałem. Ale się rozjebałem perfidnie w ścianę, co nie? No, niszczy swój samochód. I co, Krzysiek? O! Następny achievement dostałem.
Za co?
Nie wiem właśnie, gdzie czytałem.
Ciekawie.
Po meczu zobaczę.
Coś mi się wydaje, że ten gościu ma internet z gówna słonia i bambusa. Bo jakiś nagłych lagów dostałem. Oczekiwanie na graczy. No, chyba tak jest.
Go chyba nie ma. Jest? On? Czy go nie ma?
No właśnie, w sensie chyba, chyba tak jest, że on ma gówniany internet.
Internet z Lidla jest szybszy od jego.
Ej, no nie wiem, no te boty po prostu mogę przenikać. Nie wiem, czy są kolizje wyłączone, czy co? Nie no, nie są wyłączone kolizje.
Są włączone, bo kurwa ja się z nimi napierdalam.
Ale ja przenikam przez niektóre.
Daję im kurwa z buta w piętę.
Ale to jest wąska droga.
Nie, to jest ta głupia mapa.
Nie wiem jaka... O, to jest ta mapa chyba, na której się skasowałem kiedyś.
O moją dupę.
No. Możliwe. Nie wykluczam.
No kurwa, oni przenikają nagle.
No też tak mam. O, ten kurwa jedzie w końcu.
O kurwa.
Kurwa.
Który on jest?
Czwarty.
Kurwa, to on we mnie przypierdolił tak jebaniec.
Kurwa!
Jeb, kurwa!
Ty kurwo! <laughs>
Podniosłem koła do przodu. Jeb, zaś nie mam kurwa felgi, co nie?
Normalnie, ty, tył napęd zrobił. Przerobiłeś go na tył napęd, czy co?
No. Normalnie przód mi się podniósł, nie?
W sumie jak już nie masz przodu, nie? To wiesz, zostaje tył napęd. Już nie ma tego czym napędzać.
Czekaj, bo mi iskrownik tutaj się włączył. Mogę spa spawać.
Flara mode.
No.
O nie, ten Mercedes ma bagaje. Czemu ja to zobaczyłem? Jaki on jest paskudny ten Mercedes. Ja nie lubię Mercedesów tych nowych.
Kurwa, tym się nie da jeździć już.
Moim też nie. Ale jest fajnie. Ja jestem zadowolony. Do tego debila nie ma. Ogólnie napiszcie Arkosowi w komentarzach, że jest grubym leniem i śmierdzącym spóźniaczem.
Wow.
Albo on kupił tego nowszego grida.
Nie, ja mu mówiłem, żeby dwójkę kupił. Ani się zabić, ani nic. Jest jakaś komenda na to. Slash, kill.
No nie! Ty śmieciu. To jest ograniczenie do siedemdziesięciu, przecież tak się nie da jeździć.
No widzisz.
Jak ja na dwójce mam sto trzydzieści.
Kurwa, ten znaki nawet patrzę.
Bo ja mówiłem, że ja jeżdżę przepisowo.
Aha, tak.
No. Staram się chociaż. Plus za starania mi się należy. Mniejszy mandat czy coś.
Mandat za starania. Okej. Jeb. Kurwa, tym się naprawdę nie da jeździć już. Flara mode się włączył i koniec.
O, wywaliłem bota. Dobrze. O nie. Pękła mi guma.
Wow. Uff.
Ale ładny drift. Ej, szczerze to auto rozjebane le- jeździ lepiej niż nowe.
Eee... Dobra, już myślałem, że kurde. Ej, ja dwóch opon nie mam, dobra. Na dwóch felgach lecę.
Ja nie wiem.
I to z jednej strony, co nie?
O, jakiś gościu jeszcze dołączył. Więcej nas będzie, fajnie. Tylko jak są ludzie na wyższych levelach, to musimy grać na czwórki.
No to chuj, przemęczymy się.
Ale... No.
A!
Ale nie wiesz, co powiem ci, że dobrze, że dołączają, bo będziemy mogli w końcu sobie auta pokupować, a nie jeździć tymi darmowymi.
Kurwa, już trzech kół nie mam.
Naprawdę?
No!
Dobrze.
Ale nie jestem ostatni.
Ten kurwa cię wyprzedził niestety. Ale on jeździ jak gówno.
Opie, tutaj grift, drift.
On ma tak, on ma bardziej zmasakrowany samochód. O, zniszczył się.
Widzisz to, co ja jadę?
Dobra, jedź, będziesz nad nim.
Larry mode.
Szybciej. Szybciej.
Opie, i nie da się.
Wdepnij mu trochę.
Ja mam tylko jedynkę.
Naprawdę?
Skrzynia mi poszła.
No dobra. A zobacz, czy nie wiem, czy z dwójki ci się wsteczny nie zrobił, czy coś.
Ja tu mam tylko jedno ko koło.
U mnie masz dwa. Nie, u mnie masz wszystkie. O, dobra. U mnie masz już tylko trzy.
No.
Nie kończą.
Oh, shit. Nie wierzę w to.
O, bot też nie skończył jeden.
Dobrze było.
A ciekawe mnie, czy w ogóle exp zależy od pozycji, bo wcześniej dostaliśmy, dostawaliśmy mniej więcej podobnie, jak graliśmy we dwóch.
No.
Mam nadzieję, że to się zmieni teraz, bo mam wysoką pozycję i chciałbym dostać szybko level, żeby kupić sobie nowe auta.
No może równo levele. Co?
No a i tak jesteś drugi.
No i co z tego, że drugi? Opie dwójki nie umiem wcisnąć. Co, teraz na czterech jest, tak?
No.
<laughs> No to będzie kaszanka. No widzę tego, killer jest pierwszy.
No, wyjebiemy go. Ale dobrze, bo też Mercedesem jedzie.
No.
Chyba.
Japoniec to jest.
Albo to nie on?
Też Mercedesem leci.
O, jeszcze ktoś dołączył. Ale nas dużo będzie. Dobrze, exp będzie wbijany.
A to jest ta mapa, gdzie się...
Ja tego kulwę wy... Jest, wywaliłem go!
No ja próbuję tego Hinola rozwalić, bo on zapierdala ostro.
Ja wywali wywaliłem tego kulwę. O, to jest chyba ta mapa, na której zrobiłem salto.
To jest ta mapa, gdzie ja cię zabiłem.
Dupą.
No.
No i zrobiłem tutaj salto na tej mapie. Nie no, Krzysiu.
Ała! Kurwa, kto we mnie przypierdolił?
Nie wiem, ja byłem na drugim pasie. Dobra, wyjebał się.
Kto?
No nie! Już nie jechałem wcale szybko, no panie władzo!
<laughs> Zaś.
Zaś on lubił ssać pały.
Ej, ty masz problem z tą mapą.
To ona ma problem ze mną.
Kurwa, zaś nie mam kół.
Ja mam problem z jazdą tak szybkim samochodem.
To jest wolne auto. Kurwa, ja zaś nie mam z jednej strony. Kurwa, zaś nie mam trzech kół.
Wiesz, jak jest takie rozjebane, to faktycznie jest wolno.
Ała.
O, rozje... <laughs> rozjebałeś się chyba w tym samym miejscu co ja.
<laughs>
Ale ten kurwa to jest jak sierota.
Obserwuj.
Ja się na jakimś z takich okrągłych zakrętów rozjebałem.
Tego pierwszego obserwujemy. Dobra, tego kurwę.
W ogóle patrz, przyczyniamy się?
Jezu, ten też bez kurde kół leci, co nie?
Przyczyniamy się w ogóle do odżycia Grida, bo w Grida grało po, jak patrzyłem na Steamie, po kilkadziesiąt osób w tygodniu.
No widzisz.
Odżywamy tą grę.
A nie wiem, czy zauważyłeś, zaczęliśmy nagrywać Grida, to więksi twórcy też zaczęli.
Tak?
No.
Na przykład?
Yy, chyba u Bladiego widziałem. Nie, u Pago. U Pago widziałem.
A jak zacząłem nagrywać Lost Island, to, Hoga, to nie Hogaty, tylko Gilatis też, też zaczął nagrywać Lost Island.
Grida.
To wszystko jest yy, oszustwo i,
Ukartowane specjalnie, żeby kurde mali youtuberzy nie wyszli do góry.
i, i, i kradziejstwo. Tak, i dokładnie tak.
No.
Jak zrobiłem wystawę dinozaurów, której jeszcze nie opublikowałem, to on już wiedział, co mam na dysku i też zrobił wystawę dinozaurów u siebie. Złodziejstwo, kradziejstwo, chamstwo i jebaństwo.
Po prostu weszedł ci na dysk.
Tak.
No.
Dobrze, że jestem jeszcze pierwszy.
Jeszcze. Dobra, ostatni wyścig będzie nas pięciu.
Ja muszę być pierwszy, bo ten żółtek po prostu... No ja muszę być pierwszy na pierwszej pozycji. Ja muszę to wygrać, żeby expa dużo dostać.
E tam.
Dupy dam za lewy lapa.
<laughs> Już dupę dałeś raz. Znaczy w dupę.
Chcesz jeszcze raz Burger King?
Chciałbyś.
<laughs> Normalnie, zrobię, zrobię ci z dupy parking, chłopie.
<laughs> Jesień średniowiecza, ale sobie zrobiłeś.
Dobra, mam tego kulwę obok siebie, wywalę go.
To go rozpierdol.
Ale, ale on ma lagi. O chłopie, ale on ma lagi.
Kurwa, synie. No patrz. Ej, kurwa, to jest pojebane, kurwa. Bot mnie wyjebał i teraz jestem, kurwa, ostatni.
No nie, kulwa!
E.
Kulwa! Ty kulwo!
E. Kurwa, wydostaj się, szmato! Nie, nie, nie.
Nie!
Ja wiszę. Na ścianie.
A ten killer ty to mi się wydaje, że to nie jest żółtek, tylko to jest Polak mangozjeb.
No możliwe. Ja wiszę, czaisz? Dyskwalifikację dostałem.
Dyskwalifikacja.
Bo zawisłem. Czaisz to?
Też tak miałem kiedyś.
Kurwa, jebana gra, kurwa, ja to kasuję z dysku.
Też tak miałem.
Jebaństwo, kurwa. Ruskie, kurwa, po, podupaje.
Co ja zrobiłem?
To byłeś to? Widziałem to!
Co jest? Nie!
Patrz, przelecisz!
Ej, <laughs> przeleciałem na drugą stronę. Mistrz! Mistrz kierownicy! Mistrz steru!
O kurwa.
I za to lubię tą grę.
Miałeś więcej fuksa niż rozumu. Po prostu nie wierzę.
Gonię kulwę. Gonię go. Wywalę go.
Rozjeb mu zęby.
Wybiję mu koła.
Przebij. Weź ten. Nóż do masła i przebijaj.
A! Na czym ja tak wyskoczyłem?
E, tam był próg spowalniający. Nie no, nie wierzę.
A czemu oni tak nie wyskacznęli? O, niszczy swój samochód i dobrze.
Znając nasze szczęście, za chwilę też zniszczysz.
Nie, nie, ja dojadę. Ja muszę dojechać. To punktacja jest.
Mam w dupie tą punktację, jak mnie zabiło. Dyskwalifikację mi zrobiło, kurwa, bo zawisłem.
Ja muszę, ja muszę expa dostać.
Perfidnie zawisłem, kurwa, na ścianie, co nie? To jest gra, kurwa, chamska.
Ej, bo już trzech się rozjebało. To ostatni gość jest dziewiąty.
No.
Śmiesznie.
Mnie gra wyjebała. Bez mydła.
A dzi dziwne, że ja się nie rozwaliłem, <laughs> jak ja robiłem takie, takie dzikie akcje. Nie, no dwóch kół nie mam.
No widzisz, jak to jest? Nie jeździć tak? Ja nie miałem trzech i kurde, ty się śmiałeś, że ja na jedynce lecę. Jak tylko jedno koło napędowe było.
No ja tam trójce. Trójeczka, czwóreczka zaraz będzie.
No jeszcze możesz, bo jeszcze masz tylne.
Ładnie.
Pa, jak sam, jak sam samochód mi skręca.
I zaraz się o drzewo rozpierdoli.
Widzisz? Ostatni nie będę nawet może. <laughs> Zbieram znaczki. <laughs>
<laughs> Jakie masz hobby? Zbieram znaczki. <laughs> I taka kolekcja w domu, kurwa, znaków drogowych.
Drogowe.
O ja.
<laughs> Mój kolega mi opowiadał, że jego kolega chodzi po Mercedesach i kradnie te odstające znaczki <laughs> Mercedesów.
Nie masz czeku? A wiesz, że nie musi urywać?
Nie?
Nie, wystarczy, że wciśnie, obkręci i wyciągnie cały znaczek.
<laughs> X D. Kolekcjoner znaczków.
<laughs>
Nie, no bo mnie ten głupi bot zaraz wyprzedzi, nie może tak być.
No ale w tych nowszych, wiesz? Nie w tych starszych.
O nie. No i dupa. A już myśl...
Dziewiąty.
No i nie będę pierwszy.
No nie, raczej już z trzema kołami nie dojedziesz.
W sensie w klasyfikacji.
A to na pewno, bo Chińczyk musiał cię wy wyruchać.
Dojadę. Zrobię to.
Dajesz, dajesz, bez mydła.
Ten przede mną na pewno dojedzie. Nie, nie dojadę. Dupa.
Ja na takiej ścianie, kurwa, zawisłem.
Chuj.
Uważaj.
<laughs> Biedactwo.
Albo tutaj? To, tutaj to było. Chyba.
Meta! Meta! dziewięć sekund! Kurwo! Jedź! O!
Kurwa, w ostatniej sekundzie. Ją wyroz... ten wyrozłączyło, rozłączyło, <laughs> wyrozłączyło. Więc kochani, yy, to by było na tyle.
No to Rusek jest.
Nie zapomnijcie o łapeczkę.
Nie, klasyfikację trzeba zobaczyć. Byłem pierwszy na pewno. Nie byłem pierwszy, ale chuj.
No to jeszcze, kurwa, zanim ja się pożegnam, to będzie kwalifikacja. No. Więc cichaj mi tam bez mydła.
Dyskwalifikacja. Dys, dysklasyfikacja.
Tak. Bo kurwa gra powiedziała, ni chuja, bo pewnie wygra, kurwa. Nie, zawisimy się, kurwa, tam na ścianie. Patrz, jestem, kurwa. <laughs> Więc nie zapomnijcie o łapeczce w górę, wbijcie do drugiego z nas i...
No miałem być pierwszy. Jebany żółtek.
Co?
I papa.
Kara za ten minut pięćdziesiąt procent? No chyba was pojebało.
Teletubisie mówią papa.
Nara.